W piątek 17 stycznia rozwiązujemy quizy filmowe i miał być odcinek wyjazdowy dzisiaj, ale udało mi się jeszcze w miarę wcześnie nagrać. Natomiast nie będziemy mieli Cinematrix z tego względu, że Cinematrix pojawia się dopiero za jakiś czas, więc zaczniemy od Moviedle. A Moviedle to jest jednosekundowe streszczenie filmu na start, takie wizualne, ściśnięty film w jedną sekundę. Jeśli nie zgadniemy, to dostaniemy 2 sekundy i tak dalej, i tak dalej. A zapomniałem, że jeszcze muszę powiększać rzeczy. Zaraz wracam. Jeśli tutaj zamarłem na ekranie na chwilę, to ze względu na problemy techniczne, ale chyba już jest ok. Moviedle, jednosekundowe streszczenie filmu i oglądamy. Na razie nic nie wiem. Będziemy wpisywać Naked Gun tylko dlatego, że... Tak, też widziałem te terminale, które się odpaliły i nie mam pojęcia, <laughs> dlaczego to miało miejsce. Dzisiaj ewidentnie nie współpracuje ze mną mój laptop. Przechodzimy do drugosekundowego streszczenia. Ok, Marvele. Ant-Man. Ant-Man and the Wasp. Nie. Ant-Man and the Wasp. Ok, mamy to. Ant-Man and the Wasp to jest to. Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Widzimy jakiś most w górach. Piszemy Dead Reckoning jako Mission Impossible, gdzie Tom Cruise skakał, mimo że on nawet nie ma tego, więc jedziemy dalej. Tunel, który jest w płomieniach. Słowa tunel nie ma. Ok, Papillon. Ok, widzę Michaela Caine'a, ale nie rozpoznam pewnie tego filmu. Ok, Alien nie ma, ale może faktycznie jest to Italian Job. Ok, bo jak mamy Mini Coopery, to jest to. I tak, rzeczywiście remake, czeka się później remake'u, takiego bardziej współczesnego. A my przechodzimy do Box Office Game 2004 rok, 15 października i 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Kupujemy sobie podpowiedzi po to, żeby zgadnąć ich tytuły. Za każdą małą rybką jest wielkie kłamstwo. To będzie Shark Tale? Okej. <clears throat> Universal, 37 milionów. Peter Berg. O, w 2004 roku facet, który współpracuje z Markiem Wahlbergiem nad takimi amerykańskimi, nazwijmy to, semi-epikami.
Ale tutaj jest Billy Bob Thornton. To w takim razie w 2004 wyszło Friday Night Lights. Film o futbolu amerykańskim w małym teksańskim mieście, który później został przerobiony w o wiele bardziej znany <clears throat> serial telewizyjny. 12 milionów Paramount Pictures. Wolność wisi na włosku. Ok, Trey Parker i Matt Stone to musi być South Park. Nie wiem, który South Park to jest. The Movie? A nie, przepraszam, to jest Team America. W 2004 roku, oczywiście. Miramax, 11 milionów. Reżyseruje Peter Chelsom. Nie wiem, kim jest. Richard Gere i Jennifer Lopez. Podejrzewam, że jest to Shall We Dance. I ostatni film z Touchstone. Największe wyzwanie leży w tym, żeby ocalić swoich ludzi. Joaquin Phoenix i John Travolta. Oh wow. Wiem, kojarzę, co to jest. To jest film o strażakach. Chyba z numerkiem w tytule, ale nie przypomnę sobie. Tak, Drabina 49, Ladder 49. Tego widziałem ten chyba? Nie jestem pewien. Dobra, nieważne. Cine to Nerdle. Mamy 16 tytułów, 16 podpowiedzi i układamy 5 tytułów filmowych, które są tutaj na tych kolorowych paskach, przekładając je do właściwych, tak żeby 4 podpowiedzi znalazły się koło siebie, które dotyczą jednego filmu. Na przykład Maid, Manhattan, Ralph Fiennes, to jest Maid in Manhattan, pokojówka z Manhattanu. Zack Snyder, Dead i Mall to jest Dawn of the Dead. A to musimy zrobić w ten sposób. Zack Snyder, Doctor i Watch to jest Doktor Manhattan w Watchmenach. <clears throat> Potrzebujemy jeszcze Doktor Sleep. Michael Peña, Jake Gyllenhaal to jest wszystko w End of Watch, film Davida Ayera o policjantach w Los Angeles i Doktor Sleep, czyli sequel do Lśnienia. Cine to Nerdle drugie. Tym razem mamy tutaj 16 tytułów filmowych i 5 motywów, które łączą po 4 filmy. The Beguiled, Priscilla, Lost in Translation to jest wszystko Sofia Coppola, podobnie jak The Bling Ring. I jako że mamy zielone, już wiemy, że reszta filmów będzie w poziomie i będzie korzystało z tych podpowiedzi, które wykorzystaliśmy w tym miejscu.
Lost in Translation, Ghost in the Shell, Isle of Dogs dzieją się w Japonii. Podobnie jak... Dobra, może zróbmy Kirsten Dunst. Zróbmy Emma Stone. Ojej, In Bruges, Killing of the Sacred Deer i The Lobster. Colin Farrell. Tak, tu mamy Scarlett Johansson, tu będzie Emma Stone, a tu będzie Kirsten Dunst. A, Cailee Spaeny. Gdzie była Kirsten Dunst w Obcym, to nie wiem. I On the Basis of Sex też. Faktycznie w Priscilli gra Priscilla Presley. I przechodzimy do ostatniego quizu, który dzisiaj będzie, czyli Sporcle. Jeden quiz, bo Sporcle będzie w sobotę i w niedzielę trochę więcej. Więc dzisiaj rozwiązujemy filmy, w których tytule jest Mr. albo Mr. i to będzie trudne. Making Mr. Right, nie mam pojęcia. They Call Me Mr. Tibbs, nie wiem. Mr. Holland's Opus, to jest o muzyce, widzę tutaj coś się dzieje takiego. Saving Mr. Banks, to jest o Walcie Disneyu. Pan i pani Smith. Tutaj pan Roberts, nie wiem. Mr. Wrong, nie wiem. Mr. Saturday Night, nie jestem pewien, no może być Michael Keaton. Mr. 3000, Mr. Toad's Wild Ride, aj, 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 aj. Mr. Majestic, Mr. Deeds jest... <gasps> Mr. Deeds to jest komedia z Adamem Sandlerem, a nie film z Kevinem Costnerem jako seryjnym mordercą. Mr. Magorium, Mr. Bean's Holiday. Gdzie jest Jaś Fasola? Tutaj. Talented Mr. Ripley. Tu. Mr. Baseball. Tom Selleck. Looking for Mr. Goodbar. Nie wiem. Mr. Mom to jest Michael Keaton. Mr. Brooks jest w tym miejscu i teraz tak. Making Mr. Right. Ok. <laughs> John Malkovich. They Call Me Mr. Tibbs. Ok. Mr. Roberts. Mr. Wrong. Ok, mogłem w sumie się domyślić. Mr. Saturday Night to jest Billy Crystal. Mr. 3000 to jest baseballowy jakiś rekord, ale nie wiem jaki. Mr. Majestic i Incredible Mr. Limpet. Dobra, 65%. Jak na tych misterów to nie tak źle. Dzisiaj krótszy odcinek z problemami technicznymi, oczywiście, żeby nie było. Dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam na jutro na rozwiązywanie. Jutro powiem, że nie wiem, jaki to jest dzień, bo <laughs> nagrywałem w takim miejscu, że nie byłem pewien, kiedy wyjdą te wyjazdowe quizy, ale będą kilka quizów ze Sporcle, więc do zobaczenia jutro. Pa!